Witam Państwa bardzo serdecznie, tym razem z loży numer 13 kinokawiarni Stacja Falenica i zapraszam na kolejny odcinek nowości na stacji Falenica. W tym tygodniu kontynuujemy naszą podróż wstecz, czyli wracamy do filmów, w których z różnych względów nie mogliśmy zagrać na stacji, a które na pewno są warte tego, żeby je tu pokazać.
J'ai beaucoup pensé à toi récemment. Je passais dans le coin, alors je me suis dit que j'allais dire bonjour à mon ami Serge. Un peu quand même.
Premierą tego tygodnia będzie film Molière na rowerze. To francuski komediodramat, pojedynek dwóch znakomitych aktorów.
J'entends que je te dise le nom de la pièce. Le Misanthrope.
Jeden na dorobku, drugi uznany.
Alors voilà ce que je te propose. Pile, je fais Alceste.
Ten na dorobku przyjeżdża do tego uznanego, który jest już emerytowany, żeby mu zaproponować powrót na scenę i to w roli
Face, c'est toi qui te fous. Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour avoir vos biens, on dresse un artifice tâche.
Excuse-moi.
mizantropa w sztuce Moliera.
Verrez-vous tout cela sans vous mettre en courroux?
To świetne, takie intelektualne kino francuskie, za które lubimy to kino.
Et s'il faut par hasard qu'un ami vous trahisse, que pour... Putain, mais c'est infernal, ton truc portable sur Molière maintenant.
Dużo pojedynków słownych, no i przede wszystkim znakomite aktorstwo. Obaj aktorzy byli nominowani do Cezarów.
Magnifique, la vocation.
Serdecznie zapraszamy.
Elle m'a dit textuellement, une double peinée à 8 heures du matin, c'est pas évident.
Excusez-moi, mais vous savez que Gauthier est un acteur très très connu en France.
Il faut que je vous dise, je n'aime pas les acteurs. Je les trouve des narcisses.
Qu'est-ce qui vous dit que...
Si, elle a un peu raison. Toi, tu es très très narcisse.
Non, non. Il faut fléchir autant sans obstination. Et c'est une
Obstination, c'est pas ça du tout. Hein. Alors, c'est obstination, perfection.
préparation, masturbation, tout ce que tu veux. Mais tu me laisses dire le texte comme je l'entends moi.
Quand on joue du classique, on respecte les vers. Voilà.
Quand on partait de bon matin, quand on partait sur les chemins, à bicyclette,
On dirait que ça vous ravit de l'avoir blessé.
Un peu.
on était tous amoureux d'elle, on se sentait pousser les ailes.
Ça fait 5 jours que tu joues avec moi, mais maintenant c'est terminé. Tu n'as aucune intention de jouer ce spectacle. La seule chose qui t'intéresse, c'est le petit pouvoir que tu as sur les gens.
Zapraszamy też na ostatnią już prawdopodobnie seansę Powstania Warszawskiego na stacji oraz na dodatkowe seanse Mundialu, gry o wszystko, czyli sportowego dokumentu nagrodzonego wieloma nagrodami. Warto. W sobotę, 7 czerwca, startuje nowy cykl zajęć dla dzieci, które przygotowaliśmy wspólnie z Dragonfly, nauką angielskiego z Międzylesia. To Eco Patrol, czyli zajęcia o tym, jak być eko, czym jest recycling, jak można wykorzystywać niektóre zużyte już pozornie rzeczy. Dzieciaki, myślę, będą miały fajną zabawę, a ciekawostką jest to, że są to tak naprawdę zajęcia przygotowujące do nauki angielskiego, a właściwie też uczące angielskiego. Także łączymy przyjemne z pożytecznym.
Bardzo fajna formuła, serdecznie zapraszamy. Sobota, 7 czerwca o 11:00 startujemy.